Blizzard już od kilku dobrych lat niszczy i burzy swoją reputację, a odkąd studio zostało zakupione przez Activision, pozostał jedynie ślad po deweloperach, którzy stworzyli dla nas niesamowite gry. Wydawać by się mogło, że gorzej być już nie może, tymczasem Blizzard postanowił wepchać do EULI parę zapisów, które w skrócie mówią: nawet jak zapłacisz, nie posiadasz naszych produkcji. Oprócz tego rzucimy okiem na nowego hero shootera Marvel Rivals, pogadamy także o nowych informacjach o kolejnej grze tworzonej przez twórcę BioShocka, czyli Judaszu, czy słowach twórcy Dragon Age, który uważa, że jeśli crunch rzeczywiście w branży istnieje, to ta powinna umrzeć. EULA, czyli umowa licencyjna, której nikt nigdy nie czyta i zawsze akceptuje przed rozpoczęciem gry, może zawierać dosłownie wszystko i często są to pewne kruczki prawne. Żeby rozpocząć jakąś grę, żeby zagrać w ogóle w cokolwiek, musimy to zaakceptować, a w tym całym regulaminie znajduje się sporo rzeczy, z którymi często możemy się nie zgadzać. Wykorzystując fakt, że nie każdy to zbytnio sprawdza, Blizzard wprowadził pewien zapis, który uniemożliwia przede wszystkim pójście nam, graczom, do sądu i rozstrzygnięcie sporów z tym studiem w tym organie państwowym, a wszystkie sprawy mają być załatwiane drogą arbitrażową przez Battle kropka net. Co gorsza, obie strony nie mogą odwołać się od decyzji, którą podjął arbiter i jest ona finalna. Jest to sposób na wyeliminowanie wszelkich pozwów zbiorowych przede wszystkim, no i właściwie uniknięcie jakichś kar. De facto w tym momencie takie coś nie może grozić Blizzardowi, chociaż jest to troszeczkę nie do końca prawdą, gdyż może i w Ameryce by to przeszło, tak jednak w Europie gryzie się to z regulacjami, które jednoznacznie mówią, że możemy pozwać sobie każdego wielkiego giganta, nawet jeśli w umowie licencyjnej z nimi zostanie zawarty taki aneks. No ale wydaje mi się, że jest tutaj duże pole do interpretacji, a ja też prawnikiem nie jestem. Co więcej, w nowej umowie podkreślają, że mogą unieważnić naszą licencję na używanie ich platformy i produkcji, jeśli będziemy naruszać nowe zapisy, które przede wszystkim dotyczą prac pochodnych, czyli wszelkiej maści modów i fanowskich produkcji. W skrócie, nie można wykorzystywać żadnych materiałów znajdujących się na platformie do tworzenia takich prac. No i co to mniej więcej oznacza? No, że modyfikacje tak na dobrą sprawę będą należały do Blizzarda. I nie dość, że będą one do nich należeć, to jeszcze twórcom najczęściej pewnie zostanie zabrana możliwość grania czy używania produktu, który zakupili i ten mod był jemu dedykowany. Od razu na myśl nasuwa się sytuacja z World of Warcraft i Dota, czyli taką modyfikacją, która właśnie zaczynała swoją przygodę jako fanowska produkcja, a potem stało się to osobnym gatunkiem i do dziś jest niesamowicie popularne. Ale nim się to wszystko zaczęło, człowiek, który był odpowiedzialny za stworzenie tej modyfikacji, poszedł do Blizzardu i zaoferował cały plan na stworzenie tej gry właśnie opartej na Docie. Oni go jedynie wtedy wyśmiali, odesłali z kwitkiem, no a ten potem został zatrudniony przez Valve, a to przyprawiło Blizzard o nieco spory ból dupy, więc też od tamtego momentu, żeby to się nie powtórzyło, to zastrzegają prawo do wszystkiego, co wychodzi spod ich ręki, żeby po prostu taka sytuacja nie miała więcej miejsca. Zaznaczone zostało również, że cyfrowa sprzedaż to tak naprawdę wykupienie ich licencji na korzystanie z platformy, co mniej więcej oznacza brak rzeczywistego posiadania danego produktu, a żadne prawa nie są nikomu sprzedawane. Czyli mogą sobie zamknąć Battle kropka neta i w sumie mają to w dupie, straciłeś gry, które kosztowały tysiąc złotych, no de facto nie były twoje, to była licencja i my ci jej użyczaliśmy. Także ogólnie wydaje mi się, że nie ma co się spodziewać od Blizzarda, że zaprzestaną takich sk- działań w najbliższym czasie chociażby. Pozostaje nam jedynie rozpatrywanie przeszłości, jak to studio rzeczywiście wtedy dbało o społeczność fanowską. Kevin Levine to niejako człowiek, który jest ojcem BioShocka i chociaż opuścił już on ten zespół odpowiedzialny za tą grę spory czas temu, jako że chciał stworzyć coś zupełnie nowego, to spod jego ręki ma za niedługo wyjść Judasz, czyli pomysł, który jest realizowany pod jego nadzorem i który dziwnym trafem wygląda jak BioShock. Z tego, co dotychczas wiedzieliśmy, to właściwie to, że sama gra ma być naprawdę stylistycznie podobna do BioShocka i rzekomo ma być gdzieś wydana w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po chwili ciszy od ogłoszenia tego tytułu, Levine postanowił udzielić pewnego wywiadu, w którym to stwierdził, że realizuje swój pomysł, jaki miał od lat, a mianowicie narracyjne Lego. Co to w sumie miałoby oznaczać, już tłumaczę. Jak on sam powiedział, ma być to coś w stylu przygotowanych klocków opowieści, które będą się łączyły w jedno przy każdym podejściu do kampanii. Dalej brzmi to dosyć enigmatycznie, no ale ja rozumiem to mniej więcej w ten sposób, że cała kampania, cała fabuła miałaby wyglądać mniej więcej jak w Detroit Become Human, czyli po prostu wiele ścieżek wyboru, wiele różnych wątków, które mogą się skończyć na niesamowicie wiele różnych sposobów. Wiemy, że cała historia skupia się wokół głównej tytułowej bohaterki, ale także trzech swego rodzaju towarzyszy, którzy mają jej pomagać, no albo też nie. Zależne jest to wszystko od naszych akcji, decyzji, reakcji na różne zdarzenia środowiskowe i cała ta opowieść ma być niesamowicie skomplikowana, w której nasze wybory mają mieć ogromny wpływ na cały świat. Keilig porównał całość do systemu Nemesis z gier w Śródziemiu i tego, jak orkowie reagowali na nasze działania. Brzmi to z pewnością ambitnie, no ale takich ambitnych planów już mieliśmy dosyć sporo. Zobaczymy, czy dowiozą, chociaż ja byłbym chyba tutaj w miarę spokojny. Od początku roku praktycznie cały czas słyszy się o jakichś problemach w branży gier, przede wszystkim skupiających się wokół zwolnień. I mimo że są to w niektórych przypadkach jakieś rzeczywiście wielkie problemy, jak to traktować, zdania są oczywiście podzielone. Natomiast drugim, o wiele chyba gorszym zjawiskiem jest tak zwany crunch, czyli jeżeli jakaś gra wchodzi w ostateczną fazę produkcji, no to studia wyciskają z pracowników całą energię i każą im pracować w nieludzkim wymiarze godzin. Do takich decyzji podejmowanych przez studia odniósł się twórca Dragon Age David Gaver, który był odpowiedzialny za pisanie scenariusza do całego świata tego uniwersum. Wypowiedział się on na temat potrzeby wielkich studiów do crunchu, żeby dowieść wielkie tytuły i stwierdził jednoznacznie, że nie jest to jedyne wyjście dla deweloperów, aby ukończyć swój tytuł, ale jeżeli rzeczywiście tak jest, to branża gier powinna po prostu umrzeć. Sam jest wielkim przeciwnikiem wykorzystywania w taki sposób swoich pracowników. Dowodem na to jest, że w studiu, którego jest współzałożycielem, chodzi tutaj o Summerfall Studios, pracownicy pracują cztery dni w tygodniu w realistycznym wymiarze godzin. W ten sposób zespół może rzeczywiście pokochać to, co robi, niżeli poczuć się jak zwykły zasób do wykorzystywania i nadużywania. W internecie od kilku dni zaczęły pojawiać się przesłanki o możliwej produkcji gry w stylu Overwatcha i rywalizacji sześć na sześć, tyle że z superbohaterami z Marvela. Chociażby na Forbesie pojawił się artykuł, który niejako zbierał wszystkie wycieki, chociaż nie wiem, czy tak można to w sumie nazwać. Gra według sporządzonych informacji przez redaktora tego serwisu ma być rozwijana przez NetEase, czyli studio podległe Marvel Games, a sama produkcja ma być naprawdę spora i ma być grą triple A. Wśród informatorów i insiderów mówi się o sporym podobieństwie do Overwatcha, chociaż sami twórcy stylizują ją bardziej na Valorancie. No i w sumie w odpowiedzi na te coraz częstsze plotki na oficjalnym profilu Marvel Games zamieszczono zaproszenie na pokaz nowej gry o nazwie Marvel Rivals. W samej grze ma znaleźć się chociażby Spider-Man, Loki, Doctor Strange, Thor, Groot i wiele, wiele więcej innych bohaterów. No, niby wszystko spoko, niby wszystko ładnie, jednakże jest jedna mała, chociaż pewnie w obliczu ostatnich wydarzeń z Dragon's Dogma dwa, obawa. Mianowicie chodzi o mikrotransakcje, gdyż NetEase robiło wcześniej mobilki z dużą ilością takowych właśnie rzeczy do zakupienia. A biorąc pod uwagę, że w tego typu grach, chociażby no właśnie w Overwatchu, czy nie wiem, Fortnite, tych mikrotransakcji też no jest sporo. Możemy być niejako przekonani o tym, że tutaj też się one pojawią. A same testy tej produkcji mają odbyć się jeszcze w tym tygodniu i będą one prawdopodobnie udostępnione dla wszystkich graczy. To na tyle, dzięki, na razie, cześć, pa.